Witamy serdecznie, z tej strony Oliver i <laughs> Arek.
I Oliver. Tak, Arek.
Dzisiaj nowa Just Kikitka niemiecka.
Numer?
E, trzeci.
No, nie wiem, zobacz jaki to numer. Tak, numer trzeci na dwadzieścia dwa. Co w środku, Oli?
E, sędziowska, no taki zestaw i limitka mała.
Tak. Znowu ten plastik sędziowski. Już możemy całą ligę obdarować chyba tym zestawami. Także <laughs> mamy tyle tych zestawów. No, nie dają nic fajnego, sam plastik. I także przynajmniej jedna jest limitka.
Co nie mamy.
Tak, tutaj jest Foden. Co dziwne, tak jak myśmy wspomnieli chyba wczoraj bodajże, że w niektórych miejsc, widzieliśmy w internecie przynajmniej, że niektórzy kupowali w Niemczech z dużą X X L-ką.
No. No.
U nas tylko widzieliśmy małe, także kupiliśmy chociaż taką, którą właśnie nie mamy.
Foden.
Ale zobaczymy, co w środku. Oli będzie demonstrował. Także, tak jak mówię, zestaw sędziowski to jest pełno tego już było w gazetach.
I limitka.
Pokaż limitkę, Phil Foden, reprezentacja Anglii, także jej nie mieliśmy, to sobie ją wybraliśmy. No i będziemy prezentować gazetę, Robert na okładce, bardzo fajny moment.
Donnarumma, Ronaldo, Alaba.
Ale największy jest Robert, nie?
Ten. Tutaj ten.
Spis treści.
Bo no autograf Lewandowski.
Tak, wygrać kartę.
No. Tutaj właśnie te jedna na dwadzieścia pięć limitek.
Tak, i tu właśnie jest, no to nie wiem, tu pisze tak, dają tak, także dziwne te panini.
X L pisze.
Jak to jest, także nie wiemy, ale w każdym razie widzieliśmy na internecie, że taki jeden otwierał i miał X X L-kę. Tutaj są baraże do Euro, do Mistrzostw Świata, znaczy się
Tutaj Niemcy.
niemiecki, tak, jak będą grać, z kim będą grać, tu są daty wszystkie. Tutaj kalendarium Neymara, jak jego kariera przebiegała.
Neymar. Tutaj Pokemony. A tu jeszcze ten.
Tutaj, tutaj quiz taki można rozwiązać, tak, tutaj dla dzieci, które Pokemony lubią.
A tu Pokemon. Tutaj gwiazdy tego sezonu.
Tak, w Niemczech jest Robert, jest e, Hradecki z Leverkusen, no i tak dalej.
Chedecki.
Tutaj jest Haaland też.
No.
Müller, Thomas. Tu ma, o, Oli będzie rozwiązał krzyżówkę, bo się nudzi, no to zobaczymy, czy rozwiąże <laughs> tutaj.
O. Y, mecz bez, no, za, no, ludzi w stadionie.
Tak, taki numer jeden jest, nie? Tutaj plakaty, kogo mamy?
Gündogan, Kane,
Tak.
Bellingham, De Bruyne,
Mhm, dobrze Oli mówi.
y, ten Lipsk i
I kto? Mhecha.
Nmecha
Mhecha, czy jak to się tam czyta w każdym razie.
i Sané.
Tak, i teraz z drugiej strony plakatów.
Z drugiej strony tutaj mamy znowu quiz.
A tu Harry Potter.
Tak, kolekcja Harry Pottera. <laughs> Można zbierać, kto lubi.
Tutaj Niemcy, taki znowu coś.
Tak, tu jest dwóch zawodników, Matthias Ginter i Klostermann.
Klos
Porównywanie chyba, tak? Nie, futbol. E, wy, wy tego, o, no, wyjaśniają takie piłkarskie rzeczy. O, to tak jest. Co jest pressing i co jest obrona, nie?
Verteidigung.
Rest taka, no.
Obrona, no.
Także oni wyjaśniają to.
A tutaj
Tutaj jest właśnie nowość, którą myśmy wczoraj już pokazali też, między innymi yy, można tu zobaczyć. Limitka będzie w numerze czwartym. W następnym Just Kick It będzie nasz Robert na super limitce, takiej właśnie z tej nowej kolekcji Top Class. I także jest fajna sprawa.
i dwa, dwie saszetki, dwie naklejki.
Tak, to dojdziemy do tego potem. Będzie Kylian Mbappé w numerze majowym.
I co tam jeszcze?
Yy, no to na razie piszę tylko, nie?
No, a tutaj starter pack i ten.
Tak, tak wyglądają rzeczy. To jest nowe.
X X L-ki to są, a to są małe.
Tak, super sprawa właśnie.
I to będzie też właśnie na naszych odcinkach.
Tak będzie, tylko czekamy jeszcze na jak to będzie dostępne, bo jest od trzeciego marca dostępne.
No.
Także bardzo super sprawa. Są też naklejki. Właśnie mamy już, pokazywaliśmy wczoraj te. Tutaj są właśnie naklejki.
Tu Flowpex takie.
Takie są naklejki. Tutaj, o, tak wyglądają naklejki z albumem. Też będziemy prezentować.
A na górze karty.
Tu są właśnie karty.
A to taki multipack Flowpex.
Tak, tu są ceny podane, jakie zestawy. Będzie jakiś flowpack, to się nazywa, to znaczy to zwykła saszetka.
Multipack.
Nie, nie, flowpack, sześć kart, to jest jedna zwykła saszetka. Także tak to właśnie jest, super sprawa.
Tak.
Oli, dalej stronkę przerzuć.
O, tutaj Messi, Lewandowski i Müller i inni.
dwudziestu pięciu najlepszych.
A
Tak, także yy, kto jest najlepszy?
Messi
A tu drużyny są, wasze ulubione piętnaście. Tu właśnie tak jak Oli wspomniał, można wygrać y, autograf.
autograf. Ja chcę tak.
<laughs> Tak, a tu można wygrać.
Pięć tylko.
No. Tutaj y, listy dzieci do, do redakcji.
I urodziny od Musiala, Wena i Hazarda.
Tak jest.
W marcu, a w Musiala w no teraz.
Tutaj o właśnie w Katarze będą pierwsze mistrzostwa zimowe, można to nazwać. Tutaj jest komiks. Oli może poczytać. Tutaj jedenastki dzieci.
O, już z tych nowych.
No tak, jakiś chłopczyk ułożył sobie z tych, z Match Attax.
To już nowy miał.
No, no, a jak? I uwaga, uwaga, właśnie, przechodzimy do ostatniej kartki, to co już myśmy nami tak trochę wspomnieli. Następny Just Kick It dopiero będzie ósmego kwietnia, ale jaki? Zobaczcie sami. dwanaście kart plus Robert Lewandowski na limitce i dziesięć naklejek z tej nowej kolekcji Top Class, także dwie saszetki kart, dwie saszetki naklejek, no super wypas, bo bardzo się cieszymy, że będzie Robert na limitce, tutaj go można zobaczyć, także bardzo fajna sprawa.
No, fajnie.
No szkoda, że dopiero ósmego kwietnia, czyli w marcu praktycznie nic nie będzie, bo teraz wyszło do, e, koniec lutego. A no dziwne to robią ten Just Kick It, trochę tak samo jak w Polsce, nie zawsze co miesiąc jest. No i tutaj jeszcze naklejki z FIFA.
No. I koniec.
I koniec. Tu jeszcze o, Road to Qatar. Także tak się prezentuje numer najnowszy, gorący numer niemiecki Just Kick It numer trzy. No mówię, tylko jedna limitka. O, tutaj Jona, Phil Foden i plastik sędziowski. Także <laughs> mamy już tego pełno, no ale jak dają, to trudno. Także mamy nadzieję, że Wam się film podobał. Zapraszamy, tak jak mówiliśmy, w najbliższych dniach, jak przyjdą nasze zestawy startowe z naklejek i z kart Top Class.
Mhm.
Także będziemy prezentować i tak, pozdrawiamy wszystkich, dziękujemy, że nas oglądacie.
Tak. Łapki do góry proszę. Za subskrypcję i do następnego filmu.
Tak, miłego dnia.